Dzień dobry, sąsiedzie.
Dzień dobry, sąsiadko.
Wyjeżdżam na tydzień czasu. Nikogo nie będzie w domu. Mógłbyś zwrócić uwagę na moje mieszkanie?
Zwrócę, zwrócę. Daleko jedziesz?
No, daleko.
Miłej zabawy. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry. Policja? Chciałbym zgłosić włamanie do sąsiada.
Dobrze, przyjąłem zgłoszenie, wysyłam patrol. Dziękuję.
Dzień dobry, ulotki roznoszę. Mogła pani otworzyć drzwi? Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Policja Wejherowa. Pana gość poproszę, co pan tu robi?
Mieszkam tutaj, a co?
Mieszka pan tutaj. Jakiś dokument tożsamości poproszę.
O! A nie mam. Nie, nie wziąłem ze sobą.
Nie ma pan dokumentu tożsamości. Kto potwierdzi, że pan tu mieszka? Sąsiedzi znają pana?
Może się pan zapyta, może ktoś potwierdzi.
Wyciągnie pan ręce z kieszeni, tak?
Tak. Zdejmie pan kurtkę, tak?
Co pan ma?
Nic nie ma to.
Zdejmie pan plecak na ziemię, postawi.
Klucze.
Postawi pan plecak na ziemię, tak?
Co pan ma w plecaku?
A nic ciekawego. Rzeczy osobiste.
Pokaże pan te rzeczy.
Poczekaj pan, tak?
A jeszcze chusteczki są.
Co to jest?
A, znalazłem.
Znalazł pan, tak? Gdzie pan to znalazł?
Znalazłem. A na dole.
Aha. Do czego pan to chciał użyć?
To?
Tak.
A nie, tak wziąłem, przydałoby mi się.
Tak, przydałoby się panu, tak? A konkretnie do czego by się panu przydało?
No. To?
Tak. Do otwierania drzwi?
Nie, nie no, złomie sprzedał.
A, rozumiem. Jaki znalazca pan szczęśliwy jest.
No, leżało, to podniosłem.
Otworzy pan plecak, tak?
Dobrze. Wyciąga pan. A to skąd?
A to od komputera popsuło mi się.
Komputera.
Tak, zasilacz nie tam.
Pańskiego komputera?
Zanosiłem. Co?
Pańskiego komputera?
Tak, od mojego.
Dobrze, włożę pan to na dół, tak? A to co?
Zimno jest.
Zimno jest.
No ale to się spadł, widzi pan. No tak, no zamiast czapki, nie?
Zamiast szapki. Dobrze, włożę to pan z powrotem, tak? Pójdziemy na komendę, tak? Będziemy wyjaśnić sprawę, co pan tutaj robi.
Dobrze znający się sąsiedzi mogą skutecznie przeciwdziałać włamaniom, kradzieżom, wybrykom chuligańskim. Dlatego też jeżeli widzisz zagrożenie, wiesz, że sąsiada twojego nie ma w domu, ale usłyszysz jakiś dziwny hałas, natychmiast dzwoń po policję. Jeżeli widzisz też pod mieszkaniem sąsiada jakąś osobę, która próbuje wejść do mieszkania, a wiesz, że w tym czasie sąsiad wyjechał, dzwoń po policję. Jeżeli widzisz jakiekolwiek zdarzenie, w którym jakaś osoba robi coś niepokojącego, nie narażaj się sam, nie płosz sprawcy, natychmiast dzwoń po policję.